Zostawiła to pani Izabela. Dekalog prawdziwego mężczyzny.
A, proszę.
Prawdziwy mężczyzna. Dziesięć oczywiście zobowiązań. Rozmawia z mężczyznami na temat przemocy wobec kobiet, porusza ten temat w pracy. W kręgu znajomych, w rodzinie, w kościele jest wzorem nie tylko dla swoich dzieci, ale również dla tych, którym brakuje w życiu pozytywnego męskiego wzorca, daje przykład innym mężczyznom, mówi im, że nie akceptuje żadnej formy przemocy wobec kobiet. Dwa. Drugim. Re- reaguje, gdy inny mężczyzna poniża kobietę lub stosuje wobec niej przemoc, nie czeka na innych, pomaga. Trzy. Nie śmieje się z seksistowskich dowcipów, które są obraźliwe i poniżające, przeciwstawia się szczególnie w męskim gronie tego typu uwagom. Cztery. Oferuje pomoc skrzywdzonej kobiecie, zachęca ją, by skontaktowała się z instytucjami i lub organizacjami, które mogą jej pomóc. Pięć. Nigdy nie usprawiedliwia sprawcy przemocy. Sześć. Nie toleruje przemocy w swoim otoczeniu. Siedem. Wspiera organizacje pomagające krzywdzonym kobietom. Osiem. Jest wrażliwy na krzywdę. Dziewięć. Nie wstydzi się okazywania swoich uczuć. Dziesięć. Ma odwagę przeciwstawić się przemocy. Podpis prawdziwego mężczyzny. Dziękujemy.
Brawo.
Głos prawdziwego mężczyzny może mieć duży wpływ na zmianę norm społecznych i stereotypów dotyczących przemocy wobec kobiet oraz roli kobiety i mężczyzny w rodzinie i życiu społecznym. Nie zawsze łatwo jest interweniować, ale prawdziwy mężczyzna, świadek, reaguje. Czasami samo zaoferowanie pomocy i jasne zakomunikowanie sprawcy, że to, co robi, jest społecznie nieakceptowane, może okazać się pomocne. Izolacja ofiary i poczucie bezkarności u sprawcy podsycają przemoc. Prawdziwy mężczyzna wie, że nikt nie ma prawa traktować drugiej osoby w taki sposób i odważnie o tym mówi. Przyłącz się. To jest biała wstążka. Taka, to się nazywa y, ta akcja biała wstążka.
Fajnie.
No, wiesz, no, tego typu
Wspaniale, no to otwierasz, otwierasz pole do takiej rozmowy, której trochę się bałem, ale uważam, że jest potrzebna. Może zacznę jednak od tego, widzisz, to jest strasznie trudny temat, bardziej niż ktokolwiek bym sobie pomyślał. Dlatego, że widzisz, autorka tej krótki, kiedy mówi prawdziwy mężczyzna, to już dopuszcza się naruszenia norm, które sama rekomenduje.
wiemy.
Co by było, gdybyś mówił prawdziwa kobieta?
Prawdziwa kobieta to, prawdziwa kobieta tamto, prawdziwa kobieta siamto. Czy to nie wzbudziłoby przypadkiem niezadowolenia?
Tak, ale jak, jak byś, ale powiedz mi, jak byś to zmienił, na co?
Czy nie byłoby lepiej pisać mężczyzna,
Mężczyzna.
mężczyzna, a nie prawdziwy mężczyzna? Co to znaczy prawdziwy mężczyzna?
No bo wszyscy są prawdziwymi <laughs> mężczyznami.
Są jacyś udawani?
No nie, nie.
A jeżeli już ta, to miałoby wskazywać, że są udawani, to chcę ci coś pokazać i wam chcę coś pokazać, co mnie przeraziło prawdziwie. Ja już widziałem to w wydaniu yy, Janka Kowalskiego, śmie, śmiesznego yy, posła suwerennej, yy, solidarnej, jak sobie chcą wymyślić, Polski, z przerażającym przesłaniem, ale to, co zobaczyłem tutaj, rzeczywiście poruszyło mnie w sposób nieprawdopodobny. Mianowicie to, to jest historia z wczoraj, ale tak naprawdę pokazało obydwa oblicza problemu. Nie tylko wbrew pozorom agresorów, ale również i tych, którzy na tą agresję reagują. Więc wczoraj odbyła się konferencja prasowa bodaj.
O, są panowie z PiSu.
No właśnie.
Tak, wytłumaczcie się, pytania.
Wczoraj odbyła się konferencja prasowa, chyba jakby w Bydgoszczy, gdzie działa Radek Sikorski. Radek Sikorski to jest moja znaczy interesująca postać, może tak powiem. Pamiętam i komentuję i mówię o tym, o jego udziale w sprawach ukraińskich z dwa tysiące, no w każdym razie z Euromajdanu. I chcę pokazać ten film tak, żebyśmy tak naprawdę słowo po słowie, a może fraza po frazie spróbowali to przegadać z punktu widzenia naszych marzeń. Znaczy marzeń budowania normalnego kraju. Jest konferencja prasowa, w której prezentuje się kandydatka i występuje również no, znana postać, czyli pan europoseł. Przepraszam, nie wiem, czy Radek Sikorski jest europosłem, chyba nie jest. W każdym razie przychodzą, przychodzi ekipa polityczna PiSu na taką konferencję. Jest pierwszy, chyba nigdy czegoś takiego nie było wcześniej, ja sobie nie przypominam. Oczywiście w sytuacjach Solidarności to próbowano zakłócać różne konferencje. Jak był Mieczysław Rakowski, prawda, w Stoczni Gdańskiej, to sam tutaj nawoływał, że czy pytał, czy może zdjąć krawat, a oni mówią, to się powieś na tym, a on mówi, co, ja się mam powiesić? No ale to były takie dialogi, prawda, gdzie wyraźnie Mieczysław Rakowski próbował pokazać swoją dominującą pozycję i tam groził palcem, wymachiwał pięścią, prawda, i mówił, was skończona, już was nigdy nie będzie, prawda. I tutaj mały przytyk dla Radka Sikorskiego. Zobaczcie, jak on się zachowuje. To jest przy prowokacji, przy tak agresywnych zachowaniach PiSu, tego typu reakcja nie zapowiada niczego dobrego na przyszłość. Radek Sikorski, Sikorski jest dziennikarzem wojennym i oczywiście te jego zachowania mają jakieś tam swoje źródła, ale zobaczcie, od czego się zaczyna.
O, są panowie z PiSu. Tak, wytłumaczcie się. Wy pytania o handlowanie wiz, o,
Panem, z panem, z panem.
Czyli zaczyna się już, Radek Sikorski wie, co będzie się działo. Przychodzą awanturnicy, żeby zburzyć im konferencję prasową. Oczywiście nie ma to żadnego, absolutnie najmniejszego usprawiedliwiania. Przychodzi, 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 przychodzenie do kogoś w gości i robienie awantur i próbowanie przejmować domu, w którym jesteśmy, w tym przypadku chodzi o konferencję prasową, ale jesteśmy bardzo blisko naprawdę, żeby, Boże, już, się, już mi się chciało wyrwać, ale to nie jest zdrowe. To nie jest zdrowe, że dopuszczamy do y, takich zachowań polityków PiSu i, i całej tej bardzo brutalnej, faszystowskiej władzy. No i co się dzieje? I ten niesie koszulkę, prawda? I próbuje mu wręczyć, próbuje przejąć tutaj kontrolę, widać T V P Info. Natomiast nie tylko to jest ważne. Ważne jest również to, jak reaguje Radek Sikorski. Popatrzcie.
o handlowanie wizami.
Będzie pan miał koszulkę, spokojnie. Dla pana koszulkę, to jest dla pana prezent.
Wypraszam. Wy handlują polskimi wizami.
Panie, panie Radek, panie krzyczy
Wytłumaczcie się z tego. Ile pieniędzy
Popatrzmy na ten palec, prawda? Ten palec jest bardzo groźny i tak naprawdę używanie tego palca świadczy o tym, że ani człowiek nie ma kontroli nad swoimi emocjami, a w zasadzie szykuje rękoczyny, prawda? Yy, bardzo niedobry, yy, niedobra rzecz. Oczywiście ktoś, kto prowokuje, może spokojnie zamienić się z radością w, w pozycję ofiary. Jest uśmiechnięty, chociaż to jest po prostu jakiś dramat. Przychodzi jakiś yy, śmieszny człowiek, jedzie z Warszawy, który jest ministrem i powinien siedzieć i, i wykonywać swoje obowiązki, a on jedzie gdzieś na jakąś konferencję prasową, żeby wręczyć jakąś śmieszną koszulkę człowiekowi, który jest z partii opozycyjnej. Nieprawdopodobne.
To jest ten pan z koszulką, to jest minister?
To jest minister, to jest sławny minister Ozdoba, prawda? Wspaniały, cudowny człowiek od pana Zbigniewa Ziobry, brunatna grupa.
spokojnie, panie Radek, spokojnie, panie Reset.
wizy? Nazywacie się...
I zwraca się do, i zwraca się do posła, panie Radek, panie Radek, spokojnie, panie Radek. Wiadomo, oczywiście chce go wyprowadzić z równowagi, a ten daje się.
Ma...
Panie Reset, spokojnie, a niech
Gdzie jest...
Panie Reset mówi, prawda, żeby się wbiło w pamięć, że oni kręcą taki film w T V P Info, nazywa się Reset, prawda? Tylko chcę panu Ozdobie powiedzieć smutną wiadomość, mianowicie jest Reset Obywatelski, gdzie ujawniane są wszystkie koneksje obecnej władzy z rosyjską, z rosyjskimi służbami specjalnymi. W związku z tym to dość ryzykowne. Jeszcze nie zdążyli odwołać alertu, prawda, że odwoływanie się do Resetu nie jest za dobre.
Gdzie jest Ministerstwo Sprawiedliwości?
pan się uspokoi. Ma pan strasznie poszerzone źrenice.
Dlaczego prokuratura jeszcze nie działa?
Co się z panem dzieje?
I co robi Radek Sikorski? Podejmuje dokładnie tą samą strategię, którą podejmuje PiS. Mówić, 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 żeby nikt mu nie przerwał, prawda? Żeby przypadkiem nie było, że kto komuś coś uda się Przemycić, prawda, do, do tej narracji. A ten ze spokojem, luzik, panie Radek, reset i tak dalej. I sobie chłopcy, wiesz, się trykają. Prawdziwi mężczyźni, prawda? Prawdziwi mężczyźni. Ja bym wolał, żeby to byli po prostu mężczyźni. A ani jeden, ani drugi nie zachowują się według mnie jak mężczyźni. I co fajne, bo zobaczymy na końcu, tam są dwie kobiety. Jedna, która staje w obronie oczywiście tej sytuacji, jest ciekawe, bo gdy Radek Sikorski ucieknie, ona stanie w obronie, zastępując mężczyznę i zwyczajnie wyprosi tego gościa. Czego Radek Sikorski zrobić nie potrafi, był tak bardzo pod wpływem emocji.
Co się z panem dzieje?
Macie, macie, ma, macie, macie walczyć z handlem polskimi wizami.
Co ma pan takie dziwne oczy? Spokojnie, panie Radek. Mamy dla pana, pana prezent.
Nie zapraszałem pana na tą konferencję prasową.
To jest koszulka Gazpromu. Niemiecki zespół.
Proszę się oddalić, proszę niczego nie imputować.
Niemiecki zespół, idealnie pasujące dla pana koszulka, bo pan jest jedynym polskim politykiem, który był określony mianem
Handlujecie polskimi wizami, bierzecie łapówki, jesteście złodziejami. Jesteście
No i zaczęło się już bardzo ostro. Przestał kontrolować swoje zachowania Radek Sikorski, nazywa ministra złodziejem. Jesteście złodziejami, prawda? Obawiam się, że w każdym trybie może dostać za to wyrok karny, ponieważ wyzywa od złodzieja osoby, nie, nie będąc świadomą, czy jest w stanie to udowodnić, że Ozdoba może jest chamem, ale nie wiemy, czy jest złodziejem. I tu zaczyna się kłopot. Gdyby teraz, mówię, ci ludzie z, tej, z tego, co nazwali sobie suwerenną Polską, wytoczyli proces Radkowi Sikorskiemu, to niezależnie od tego, że sami byli agresorami, sami wystąpili, okazałoby się, że Radek Sikorski dostałby wyrok karny za zniesławienie albo wręcz zniewagę. Tym bardziej, że robi to wielokrotnie.
Departamentu Stanu za Fake U S A mianem rosyjskiej dezinformacji.
złodziejami. Jesteście złodziejami, handlujecie polskimi wizami.
Niech się pan uspokoi.
Nie jest pan tutaj zapraszany, proszę się oddalić.
Panie Radek, spokojnie, ale niech pan się uspokoi. Niech pan się uspokoi.
Kiedy oddacie pieniądze ze sprzedaży polskich wiz?
Co się z panem dzieje? Proszę pana, to nie jest lustro, tylko konferencja prasowa, a Polacy muszą wiedzieć, Polacy muszą wiedzieć, niech pan zobaczy, panu tu idealnie pasuje, ale pan jest twarzowo panu jest, ale twarzowo panu.
Proszę oddać pieniądze ze sprzedaży polskich wiz. Nie wypraszam sobie, wypraszam sobie. Nie jest pan tutaj zaproszony.
Dlatego bardzo proszę dla pana prezent.
Proszę się oddalić.
Szanowni Państwo, macie przed sobą
Nie jest pan tu zaproszony. Proszę się
No i mamy rzeczywiście, popatrz, już skrajne chamstwo, to znaczy człowiek, który przyszedł do kogoś na konferencję prasową, przejmuje mikrofony, wchodzi jak swój, to jest przedmurze i wszystkim Państwu o tym mówię i ostrzegam i bardzo proszę, pomyślcie o tym. Ci ludzie mogą wejść do naszych domów, zapukają do naszych drzwi, wejdą i zaczną robić sobie herbaty w kuchni i zaczną wyciągać z lodówki nasze rzeczy, bo tak się zachowują. Tylko niestety to, jak zachowuje się druga strona, nie dodaje chluby. Cóż się dzieje?
w tej chwili człowieka, który odpowiada za najbardziej prorosyjski rząd w historii Rzeczypospolitej.
oddalić. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Otóż traci nagle zdolność panowania nad sytuacją Radek Sikorski, odchodzi, a ten go wyzywa. Na szczęście W obronie staje kobieta. To jest dopiero.
Radosław Sikorski, ja rozumiem, że nasłaliście, nasłaliście, szanowni państwo. To ja w takim razie dam pani...
Szanowni Państwo, serdecznie przepraszam, jest to konferencja prasowa ministra spraw, byłego ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego oraz Aleksandry Wiśniewskiej, kandydatki na Sejm z list Koalicji Obywatelskiej.
Co się dzieje? Ale co wy się... Z odpowiedzialnego za reset. Chcieliśmy tylko wrzucić koszulkę niemieckiego zespołu z rosyjskim zespołem Reset. No ale rozumiem.
Szanowni Państwo, nie byliście Państwo zaproszeni na konferencję. Serdecznie proszę oddalić się i nie zakłócać konferencji.
To może pani przekazać panu Radosławowi Sikorskiemu?
Bardzo dziękuję.
Może pani przekazać.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Szanowni Państwo, yy,
Szkoda, że Radosław Sikorski nie potrafi stanąć i powiedzieć prawdy w oczy. Dlaczego grał w niemiecko-rosyjskiej drużynie, a program Reset.
Szanowny Panie, bardzo serdecznie proszę, bardzo serdecznie proszę, to nie jest pana, to nie jest pana briefing prasowy.
Oglądała pani Reset? Reset pani oglądała? Oglądała pani Reset czy nie?
Serdecznie proszę, serdecznie proszę oddalić, oddalić się.
Dobrze, droga pani. Dziękujemy. Ale my poszukamy pana Radosława, bo jest dzisiaj w dziwnym stanie.
Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo. Chciałabym
Droga pani, wielkie ukłony. Przy tym zdecydowaniu zdarta płyta jest wystarczająca na chamów. Chamów należy wyprosić z domu. I ten człowiek jeszcze nie miał w sobie, ze sobą pistoletu, nie miał ze sobą środków przymusu i nie odważył się zaatakować kobiety. Ale żyjemy już w czasach bardzo niebezpiecznych i wszystkim Państwu o tym mówię. Jeżeli mówisz o mężczyznach, to myślę, że wszyscy powinniśmy się uczyć właściwych zachowań i obrony kobiet, bo w gruncie rzeczy tutaj kobieta była, występowała w tej sprawie. I niestety zasmuciło mnie to, że Radek Sikorski po prostu odwrócił ogon i uciekł jak tchórz. Czy mu się to podoba, czy nie, taki jest wymiar tego, co on zrobił. Nie mógł stanąć przed mikrofonem i nie wymachiwać tym palcem, tylko zwyczajnie wystarczyło zdartą płytą konsekwentnie wypraszać tych ludzi. Stać przy mikrofonie, nie pozwalać, aby mikrofon został przejęty i z konsekwencją prosić, proszę odejść, proszę odejść, proszę odejść.
Tak, tak, dokładnie.
Nie jest pan gościem, jeśli pan nie odejdzie, wezwiemy policję. I wtedy należy wezwać policję. A oni wszyscy ulegają temu. Pytam,
Tak, wciąg- dają się wciągnąć w tą całą historię. Dają się wciągnąć.
i przynosi to odwrotny efekt. I teraz w interpretacji to, co pokaże T V P Info, najbardziej brunatna, ohydna telewizja, jaką w życiu widziałem.
No.
Okropni, wstrętni, podli, bezgranicznie ludzie. Wykorzysta to wszystko i pokaże, że Radek Sikorski stchórzył i uciekł. Prawda? No bo tak niestety było. A to, że ozdoba, swoją drogą mają niezłą ozdobę. Obecna władza ma niezłą ozdobę. trzydziestoośmiomilionowy kraj. No więc widzisz, jak mówisz o kobietach, które, które robią takie ulotki, no to po prostu ja bym powiedział tak, rozmawiajmy. Rozmawiajmy, kobiety, mężczyźni, mężczyźni z kobietami, rozmawiajmy o tych problemach i twórzmy wspólnie takie materiały, bo one będą miały lepszy wymiar.